Dzień dobry, witam Cię serdecznie w kolejnym porannym Inspiratorze i w dzisiejszym odcinku porozmawiamy o planowaniu. Planowanie jest niezwykle istotne, bez względu na to, co chcesz zrealizować. Czy chcesz zbudować dom, czy chcesz zrzucić na wadze, czy chcesz osiągnąć jakiś wynik sportowy, czy może chcesz założyć dużą firmę, to wszystko wymaga konkretnego planu, sporządzenia tego planu i jego realizacji. To jest bardzo ważne. Zobacz, jak to na przykład działa w kulturystyce. Jeżeli jest sobie jakiś kulturysta, który chce naprawdę zbudować fantastyczną sylwetkę, to on ma rozpisaną odpowiednią dietę, ma rozpisane odpowiednie treningi, od, inaczej się odżywia i inaczej ćwiczy, kiedy buduje masę mięśniową. Znowu inaczej ćwiczy i inaczej się odżywia w momencie, kiedy jest na redukcji, tak? Musi robić większy trening cardio, yy, musi po prostu odżywiać się inaczej, więc to wszystko ma znaczenie. Musi mieć konkretny plan i ćwiczy pod okiem fachowca. I tak samo jest w bieganiu, czy na przykład w triatlonie, jak to ktoś chce się przygotować do triatlonu, gdzie masz pływanie, rower i bieganie, no to też musisz mieć odpowiednie treningi, musisz mieć odpowiednie odżywianie, może trening pod okiem fachowca, trzeba się dowiedzieć, jakie są Twoje mocne strony, jakie są Twoje słabe punkty, na co należy położyć większy nacisk na treningach, tak? No tak to wygląda. I teraz zobacz, jeżeli chodzi o planowanie, to są takie cztery zasadnicze kroki. Krok numer jeden to jest cel, krok numer dwa, co trzeba zrobić, krok numer trzy, porządkowanie i krok numer cztery, działanie i monitoring. I teraz przejdźmy po kolei. Powiedzmy, że chciałbyś wybudować dom. Zatem krok numer jeden, cel, budowa domu. Krok numer dwa, co trzeba zrobić? No więc tak, trzeba znaleźć działkę, e, trzeba podciągnąć tam media, trzeba kupić materiały, trzeba w ogóle skądś wziąć pieniądze na budowę tego domu, więc czy będziesz odkładał i oszczędzał, czy posiłkujesz się jakimś kredytem. Dalej trzeba znaleźć jakąś ekipę, trzeba wiedzieć, jak to urządzić, jakie mamy na to fundusze, żeby się nie przeliczyć, że postawisz mury, wstawisz okna, przykryjesz ten dom dachem, no i nagle skończą się pieniądze, bo nie będzie, wiesz, na tynki, na elewację i tak dalej. Więc to wszystko trzeba mieć przekalkulowane. Jak ten dom ma wyglądać, jakiś projekt i nie projekt, jaki ma być kominek, czy taki, czy siaki, gdzie on ma stać. To wszystko już musi być uwzględnione na etapie planowania, tak? Czyli co, co ma być zrobione. Dalej jest porządkowanie. No nie zaczniesz budowy domu od kupna cegieł, bo jak jeszcze nie masz działki, no to co z tego, że sobie kupisz ileś tam palet pustaków? Po co Ci one? Gdzie je postawisz w ogóle? Albo po co masz wybierać dachówkę, albo kupować dachówkę, jak jeszcze nie masz działki, tak? To są wszystko bardzo ważne rzeczy, żeby robić to konsekwentnie i po kolei. I jak już masz te wszystkie rzeczy właśnie wypisane, co trzeba zrobić, no to później jest etap porządkowania. I ostatni etap, no to już jest działanie, czyli ok, mamy kupioną działkę, dalej podciągamy media, dalej są robione fundamenty, później pną się mury do góry, później jest robiona instalacja wodno-kanalizacyjna i tak dalej, i tak dalej. Te wszystkie rzeczy muszą mieć odpowiednią kolejność, no bo przyznasz, że byłoby głupotą, gdybyś wszystko miał zrobione, masz już cały wystrój w środku, nagle się okazuje, że nie zostały pociągnięte kable do prądu, albo nie została zrobiona instalacja wodno-kanalizacyjna. No to pomyślałbyś, że no, jakim trzeba być idiotą, żeby w ten sposób budować dom, ok?
No, tak to wygląda. I to są właśnie bardzo ważne rzeczy. Tak musi wyglądać Twoje planowanie. I ja w ten sposób też rozpisuję wszystkie swoje projekty. Mamy cel, później sobie wypisuję, co dokładnie trzeba zrobić, później to porządkuję i później jest działanie i monitoring. I do tego planowania, takiego zarządzania tym całym projektem używam między innymi takich narzędzi jak Google Drive, które jest po prostu niesamowicie, Google Calendar. Korzystamy także z Trello oraz takiego narzędzia jak Tom's Planner. Dokładnie wszystko tłumaczę pod kątem planowania. Teraz to Ci tylko wiesz, dotknęliśmy tak naprawdę powierzchni. Jeżeli chciałbyś poznać cały taki bardzo obszerny materiał na temat tego, w jaki sposób planować swoje cele, jak to dokładnie robić, jak narzędzi, jakich narzędzi używam, jak to jest później monitorowane, no to wszystko tłumaczę w kursie Extreme Productivity. Tam jest osobny moduł na temat planowania. Jeżeli nie masz tego kursu, to zapisz się, zapisz się po bezpłatnego e-booka Przestań jęczeć i weź się wreszcie do roboty i przy okazji i dostaniesz e-booka oraz zostanie przedstawiona Ci oferta właśnie tego kursu Extreme Productivity. I to będziesz miał jednorazową ofertę. I jeżeli poczujesz, że to jest coś dla Ciebie, no to zachęcam Cię do tego, warto w to zainwestować, a jeżeli nie, okej, spoko, nie ma żadnego ciśnienia. I w tym nagraniu to już wszystko, natomiast musisz pamiętać o tym, żeby działanie jest bardzo ważne, ale musi być ten plan, żeby to nie było takie, wiesz, że będziesz wiosłował, wiosłował, a nagle się okaże, że płyniesz nie w tą stronę, ok? Albo że wspinasz się po drabinie, a ta drabina jest przystawiona nie do tej ściany, co trzeba. Dlatego warto się na chwilę zatrzymać, zrobić konkretny plan, no i już później działaj. W tym nagraniu to już wszystko. Widzimy się jutro o szóstej trzydzieści i zapraszam Cię oczywiście do tego, żebyś pobrał sobie bezpłatnego e-booka Przestań jęczeć i weź się wreszcie do roboty. Tak jak już powiedziałem, znajdziesz do niego link w opisie do tego nagrania. Zachęcam Cię również do tego, żebyś dał łapkę w górę, subskrybuj ten kanał, jeżeli jeszcze tego nie robisz. No i widzimy się jutro rano.